W dzisiejszym losowaniu poznaliśmy hipotetycznych rywali Polaków. O Estonii wiedzieliśmy wcześniej, czy powinniśmy się czegoś obawiać?
Jeżeli mamy się obawiać Estonii, to trudno jest marzyć o tym, aby znaleźć się w tej grupie zespołów, które zagrają na Euro. Także na pewno Estonia to jest zespół podobny, jeżeli chodzi o klasę i jakość do Łotwy, więc ja się tego pierwszego meczu barażowego nie obawiam. Ja wiem, że dzisiaj są pewnego rodzaju takie pomruki niezadowolenia, że jednak gramy ten finał barażu, jeżeli przejdziemy Estonię w meczu wyjazdowym, natomiast no, szczęście jest istotne w sporcie, jest istotne w piłce. Mieliśmy to szczęście, jeżeli chodzi o ten ubiegły rok i baraż o Mistrzostwa Świata, bo wiemy, że przez wojnę w Ukrainie, przez atak Rosjan na ten kraj, my tego półfinału nie musieliśmy rozgrywać w Moskwie, co byłoby dla nas bardzo trudnym zadaniem. A ten mecz finałowy rozgrywaliśmy u siebie na Stadionie Śląskim w Chorzowie, więc ten los nam sprzyjał, ale w piłce los może sprzyjać, ale tylko lepszym, więc musimy wykazać się po prostu przede wszystkim naszym przygotowaniem, nie patrzeć na to, czy miała być to Walia, czy to będzie Finlandia. Cieszymy się, że nie jest to Ukraina, natomiast najważniejsze w tej całej historii jest to, że to my musimy być dobrze przygotowani, a wtedy rywal i miejsce rozgrywania tego meczu finałowego nie powinno nam być groźne. Ja nie chcę powiedzieć, że Walia to jest przeciwnik, nie chcę powiedzieć, że Walia to jest przeciwnik nie niebezpieczny. Nie chcę też wracać do tego, że ta historia przemawia za nami, bo my ostatnio nawet w Lidze Narodów dwa razy wygraliśmy z tym przeciwnikiem. Nie ma tam piłkarzy takich jak u nas, nie ma zawodników, którzy są królami strzelców Ligi Hiszpańskiej, nie ma piłkarzy, którzy występują w Lidze Mistrzów. Jest dwóch graczy, którzy w tym najlepszym angielskim klubie grają na co dzień w Tottenhamie, ale Tottenhamu też w Champions League nie ma. Poza tym są to zawodnicy występujący w takich klubach jak Leeds, jak Bournemouth, jak Fulham. Także na pewno nie jest to ekipa, której się możemy przestraszyć. Moim zdaniem jakościowo przedstawiamy się lepiej piłkarsko, ale czy mamy drużynę? Drużynę ma Walia. Druga też pewnie istotna sprawa. Ta Walia przecież niedawno przegrała u siebie z Armenią 2-4, tracąc 4 gole na własnym stadionie. Męczyła się z Łotwą, z którą myśmy wygrali 2-0. Fakt, że w eliminacjach do Euro wygrała u siebie tylko 1-0. Więc naprawdę umówmy się, jeżeli my chcemy grać na Euro, to takiego rywala w barażu po prostu przejść musimy i nie będzie innego wyjścia.